Drop me 50-50, please. One.
Możesz sobie Digla podnieść, bo zaraz się wyjebie.
Nie wątpię.
Proszę cię bardzo.
One B side, kurwa, low HP. A mamy to, kurwa! Mamy to!
Daniel.
Where is your fucking teammate? c3buL.
He will join in few seconds.
Okay.
Widzi, kiedy wbijesz.
No, normalnego internetu nie ma, tylko
User in your channel timed out.
Tak, nie właśnie powiedzieć.
Mam lagi.
You got this.
To jest jakaś ścina.
Konektor, konektor, konektor.
Konektor ma 40.
Second in the main. Oh no, it's B, it's B, it's B, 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 B. Last B.
Konektor albo wenty.
Metro.
Ah,
Oh my fucking god, he's god, he's god and my the best tutaj player.
Kurwa, mam lagi, ty, ja pierdolę.
Bitch, bitch.
And
Take off next time.
Dobra, nie mów nic, kurwa, bo nic nie słyszę.
Yeah. That's my boy. Yeah.
Gdzie?
W tym, w Double Doorsach. Znaczy w zwykłych Doorsach.
No, double doorsów nie ma w sumie. Na HP. Mam nadzieję, że nie widzieliście tego.
Mam nadzieję, że to będzie na frag movie.
Akurat nie nagrywałem.
Tak, jasne. Kurwa! Strzeliłem? One yellow card.
Patrzyłem.
Co?
Nie patrzyłem, patrzę na Dark Vadera, bo ma 0 killi.
One was yellow woman.
O nie.
Trzeba było patrzeć na Fidzika, byś nie pożałował.
What? A, co? What?
Defuję, ty. Nie defuję, lol. Co ty robisz?
You spray from a case. The best what I see.
Ale mam chłopie lagi, ty!
Szkoda, żeby nie
Dobra.
The last guy short.
Tu. Do plantu po prostu.
Nice. Left, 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 left. Main, main, main. Go. Nice.
Sick! Sick! Sick moment!
Ile masz kasy?
Czemu on cię kurwa za sajtem szukał?
Dawaj jawkę.
<laughs> Nie wiem. Ale frajer! Chuj.
Connection lost.
No i to, super. Wyjebał TS-a?
Nie.
Co?
No.
Poczekaj. No to kurwa co jest?
User entered your channel.
Halo. <laughs>
No dżungla jest jeden.
Z dżungli leży.
Skąd?
Ostatnia dżungla.
Nie pikuj. Pikuj, pikuj, pikuj.
Ej, sik, kochanie.
Ten kuta za mną łazi.
Okej, it's okay. He better play in city side.
Halo.
300 pingu? Dobra, nie ważne.
O, dostał! Ale to twą tę, pompę. Lech Roch Pawlak.
Ty po francusku gadasz?
Le font pet pontę. Ti kalafon? On tu tła. Patrz, to się rozstrzelał.
Wow.
No.
Nice, good job.
Yeah, silver.
I see it's not silver, it's kurwa.
Drobnie jakiś Vader, Vader, Vader.
Let's go. Nice try, nice try.
Fucking kurwa mucha mi tu lata.
No mi też zajebałem dwie przed chwilą. Przed chwilą.
Kurwa. <laughs> Spojrzałem się na kolano i mnie zabił.
Taką miałem kreskówkę na tym. Na Disney Channel, czy tam jakimś tym, że tam był takie dziecko i z tym kotem, co ten kot chciał podbić świat.
Nie.
Nie.
Ja to debilu oczywiście.
To ty jesteś debil, bo bajkę oglądasz z kotem.
No, oglądałem to jakieś 6 lat temu. Czyli ty nie oglądałeś bajek, tak?
Ona.
Mam rozumieć?
Oglądałem na przykład Pornhub.
No. Jesteś debilem.
<laughs> <laughs> Takie bajki w dzieciństwie.
Kurwa, nie wiem, jak ją zabić, c3buL.
A ja zajebałem ręką.
Ale kurwa za wolne jest.
A powiedz mu, żeby wziął matkę, bo szmata zawsze działa.
Wiesz, że ja zrobiłem tak, że na początku podchodzisz do niej tak spokojnie. Jak masz rękę blisko, to tak dopierdalasz ją kurwa do końca.
To middle, to middle.
Ramp, ramp, bomb, ramp, bomb, come on.
Aha, no to nie wiem.
Ja tak ostatnio taki myk zrobiłem właśnie. Działa.
One minus 83. Boost, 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 boost.
Bo.
Boost,
Kurwa, strzelam do trupa chyba.
Okej, okej.
O,
Prawie karma. Co ty robisz?
Yeah, you better type to him, man.
Musiałem to napisać.
Kurwa ty, c3buL.
No.
Złapałem muchę do ręki. I co on teraz zrobi? Nie mogę grać, kurwa.
Weź tak przypierdol tą ręką. No blat no. No blat no.
No kurwa, no nie mam jak ty pięścią będę grał?
Ja pierdolę, talk English. English.
Sorry.
Czemu?
Bo gramy challenge z Patrycją.
No to...
Nie pytaj.
Czekaj, bo ja jestem w dupie, kurwa, nie wiem gdzie, chłopie, co mam zrobić teraz?
Już jakiegoś grotciarza.
Welcome chip. Activate account.
Tam, kurwa, chciałeś pograć z Patrycją, więc teraz masz. Ja nie mówię, że to jest źle, nie? Ale teraz kurde, trzeba kombinować.
Wypierdalaj, Patrycja.
Sorry, już
Nie wypierdalaj, gdzie kurwa idziesz.
Defusing.
Defusing!
Fuck.
Kurwa.
Ja go nie widziałem, to trzeba, bo myślałem, że to jest ciało.
Jakby to zdefował, to bym kurwa tego typa zruchał, nie?
Dołączam się. No.
Tell your friend to hurry up, he's got 50 seconds.
<laughs> I said he won't join.
Ej, czemu nie mogę dać
Why are you not joining?
Because we will play with Anapati.
Maksymilian Pałka.
He's gonna get a ban, you realise that?
Dobra, zjebało się coś.
Yeah.
Twoja stara, kurwa.
No, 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 sorry, sorry.
Jedzie. Nie, sorry, sorry.
Ty jedna na milion.
Już wchodzę.
Ja? Ej, jak ty mnie wkurwiasz, ty jesteś pojebany.
No czemu?
Ładuje mi się już mapa.
Normalnie strzela przecież.
No nie strzelam normalnie, kurwa, tylko jak dam.
Gdzie zostałeś?
No i co kurwa? Co ty kurwa? Pojebany ty jesteś, ty!
Ej.
<laughs>
Pierwszy ryj chyba Fidzika, nie?
O kurwa.
Nie, nie, nie pierwszy kill, kurwa, piąty debilu.
Schowaj się. O kur...
Cztery.
O!
O kur...
Nie uciekaj, chuju.
O kur...
Wal się.
Mam 14 lat, masz problem.
Ty kurwo! Pojebany!
No i cebul. Cebul nie raszujemy.
Morda tam, kurwa.
Plant. Jest na środku.
W którym środku?
No. Powiem wam tak, że jest przed wami.
No, co ty nie powiesz?
Pierdalaj. O!
O! O! Minus 15.
Co się kurwa ruszy?
Cebul, wierzę w ciebie.
Ruszę, że jak jakieś...
Cebul ammo! Cebul ammo!
Kurwa, gdzie jest twój pistolet?
Gdzieś
Nie ma!
Tu na prawo.
O chuj.
<laughs>
O nie, czekaj. Nie można, kurwa.
Leżysz.
No, nice. To ja biorę fizika.
Aj kurwa!
Na Perago.
No!
No dobra, ta kurwa została, ja pierdolę, nie żyjesz.
Nie raszuj to, to jest bez... Dobra, raszujemy go do góry. Dobra, chuj.
Cebul ammo.
<laughs>
Patty ma więcej fragów od ciebie, Fido, nie?
Wiesz, że to mam kurwa w piździe.
Nice. Ma patero?
No kurwa, mnie wyklikał.
Kurwa.
O, ta kurwa została jedna.
Nie mam skina.
Patty, nie żeby coś, ale raz w ciebie strzeliłem, nie?
Ale strzelałeś cały czas do mnie.
Nie.
Jeden w jednym?
No, strzelałeś.
Do cebuli ładowałem, w ciebie raz strzeliłem.
O nie.
Powiem ci tak, ziomuś, headshot.
Nie. <laughs>
Weź.
Już zobaczyłem cebulę.
A no on teraz tej pyski, bo nie mam swojego SPK.
Dobra, leży. Jeżdżam Maciek, dawaj.
Dawaj, Patty. Jedziesz z nimi.
O ty suczko.
Widzika, tylko Widzika zabij.
Nie zabijaj ją, kurwa.
<laughs>
Trzyma pierdolona, kurwa.
Czekaj, daj mi go.
No.
No. Spoko, daj cebuli i zobaczymy.
Dam.
Daj.
<laughs>
Nie możemy rozjechać.
O kurwa.
Dwa.
Nie, ty kurwa jebana.
Mam dwa ammo.
Jakby zobaczę naboje. Spoko, Fidzik ma 3.
Ja nie mam już.
Trzymaj, trzymaj.
Nie złapię.
Easy, easy. Cebul oddajesz rundę, Fidzik ją zarąbał.
Minus 50.
Oddajesz rundę. Nice.
<laughs>
Leży, starczy dwa naboje zmarnowałem.
Nice.
Ej, ja ty jesteś najebany jakiś, kurwa, na tym twoim jebanym malutkim monitorku.
Dobra, ej cebul. Cebul, daj mi Patrycję.
Jest na tym chujostwie tam rampa. Nazwijmy to rampą.
Co?
Patrz, jak kombekują, frajerz.
O, nice.
<laughs>
Dobra.
Pięknie.
No, jeszcze mu loda zrób.
Dobra, to jest nawet.
Kurwa, strzela mi w głowę. O, full auto i ich pozdro. Cały magazyn trzeba pierdolić.
Minus 59. No. Zabij, bo już jest Marcin.
A wiesz, że tego mogę zabić, lol.
Skraca chuj. Wiedziałem, że to fizik. <laughs>
Ja mam loa.
Spoko, on też. Ile masz AP?
Kurwa.
Nie, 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 Jezus, jak mnie telepie, jak mnie telepie. Ile AP masz?
c3buL ma 20 HP.
Elo.
99
Też mata.
Co? Dobra, cebula. Ty strzelasz się z jednym...
Strzeliłem czy nie? To po prostu nie mogło nie siąść.
O kurwa.
<laughs> Tu jest spanikowałaś po tym.
Ej, nie no, 8, 15 HP ma cebula. Zabij go!
c3buL nie, nie gin. O, nice.
Ja pierdolę. Kucał debil i w nogę dostał. Nie mogę.
O kurwa.
Ty no skowerowałbyś mnie. Jaka pizda.
Morda tam.
Jaki kamper jebany.
Gdzie jest ten chuj?
Morda tam.
Kampi gdzieś.
Ale się kampisz na respie, za ciota. Ale pomógłbyś mi.
Pewnie raszuje.
O chuj.
A to takie fejki ci zrobiłem, nie?
Gdzie?
Czemu jego wupa strzela szybciej, kurwa, niż moja? To jest podejrzane coś.
Haks.
O, ta szmata jest. Ej, nie!
<laughs> Nice.
Trafiłem w nią! O! Masz, nie trafiłeś w nią. Jego.
Góra jest.
Dobra, kurwa.
Dobra.
Ona jest po prawej jest.
O kurwa.
A jest! Nice. O!
Ciekawe, ciekawe, jak ona mi tylko głowę widziała. Jestem ciekawy bardzo. Zobaczymy to na demku. Dobra, nie żyje, kurwa, zaraz.
Też zostałem.
Ej, nie, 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 nie. To...
<laughs> Nice.
Co? Ale mam kampę do chuja. Cebula, wyjdź, kurwa, i na to chłopiec zginiesz. Nie zabijaj go, Marcin. Chowaj się.
No proszę cię.
Czemu?
No powiedz mi, jak ty wiesz.
O kurwa.
No nie. Ach, po lewej.
Ja się go wystraszyłem.
Gdzie ona jest?
Na górze.
Gdzie on jest? O kurwa.
No co, nie żyjesz?
Jak?
Odjebało ci coś nogę, kurwa.
Lewo, lewo. Lewo.
Leży.
Nie, ja jestem ciekawy, kurwa, przez tą ciężarówkę.
No. Infopatii, no.
Góra i prawo.
Marcin... Może być prawo. Nice.
Aha, dobra.
Co?
Ej, o! Minus 89.
Jest jeden po lewej, po lewej.
O.
89 w jednym od Patrycji, dobra.
No, nie wiem jak.
Zostałem przez tą ścianę. Podest. I poważnie?
Nie! To jest nie, ja pierdolę!
To ja liczę było czysto.
Podejrzane to jest, kurwa.
Góra idzie jeden.
Spadł.
Skoczył.
Jakie info, kurwa, ty.
Dostał od ciebie.
Jak dostał?
Dostał.
Co ty pierdolisz?
Co? Co? Nie!
Jak on nie dostał?
Raki jebane.
Jak on nie? 32 dostał.
Dostał, cebula jest zabity.
Chyba gdzie?
<laughs> No.
Po twojej prawej, tam po prawej stronie tam, no. Pewnie teraz gdzie indziej poszedł, kurwa jebana.
Tak chuja przy pozycji być nie mogłem, nie?
<laughs>
No nie! No nie! Nie! Nie, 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 nie! Nic nie widziałaś.
Domyśliłem się, że się tam nie patrzysz, bo Patrycja zaczęła się jebać jak głupia.
Proszę cię.
Nice.
W imię ojca.
Ale to jest dziwne, że cebuli, kurwa, AWP szybciej przeładowuje.
Gdzie jest po lewej?
To jest podejrzane, kurwa. Wychyl, cebula. Wychyl, jak cię proszę.
Gdzie?
U góry jest sobie.
Ej, nie, kurwa na nim było. Co? Nie! Kurwa! 5.
Kurwa.
Prawo.
On nie, lewo.
Pizda, szmata.
O, a, to dobre.
Co, moja była ładniejsza.
Dobre to było. Nie widziałaś go w fliku.
Moja była ładniejsza, kurwa.
O kur.
Dostała w pizdę, znaczy w nogę.
Au.
Dobra, jeden ma 40 mniej Patrycja.
O nie.
Po lewej jest tutaj na blisko.
Zamknij mordę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie, nie, kurwa!
<laughs>
Mogłeś, Świdzik.
<laughs> O kurwa.
Znaczy, minus 35.
Po lewej jest. Po lewej, po lewej, tej drugiej lewej.
Morda tam.
Gdzie ten pizdochlas, kurwa, jest?
Chodź.
Kosę mu zrób, kosę, kosę, kosę.
Ale ty kurwa, ty jebany!
<laughs>
Pojebany ty jesteś,
Leży.
Nice.
Ja pierdolę, jaki randomowy głowy Patrycja strzela. Kurwa, nie wiem, chyba skakała z tym diglem, nie?
Czekaj. O.
Co? Co kurwa?
Jedziemy ich.
Pomóż mi.
I już pomagam. Jezus, są tu!
To czekaj, cofnij.
Ej nie, ty jesteś najebany jakiś cebula.
Nice.
Jak ja ci mogę wydać?
Aha, okej.
No i to jest. Chyba.
Znajduj.
<laughs>
<laughs>
Cebula, jak ty mówisz, że ode mnie dwa w jednym dostać?
Dobrze, teraz Naita.
Dostał. Nie był na hita.
Teraz Naita jest.
Pierdolę.
Nie, Ficik, bo ja celowałem w Marcina.
No i co?
<laughs> Ja P.
Wiesz, ile mu zabrałam?
No i ja dostałem banie, tak? Magiczne kurwa.
Wiesz, ile mu zabrałam?
No.
Jeden kurwa, tak?
Nie moja wina, że jestem smurfem.
O, oczywiście!
<laughs>
Dobra mama, kończę grać, bo mnie wkurwiałem już.
Dostał Marcin dużo u góry. Dostał 45. Nice.
<laughs> Opuściłem.
Rozjebany jesteście kurwa. To nieporozumienie jakieś kurwa.
Patrycja to nie jest Gold 1, tylko to jest po prostu Global, Global 1.
Cipa!
Jestem smurfem.
<laughs> No.
Dziękuję.